Cześć. Słuchajcie, witam Was w 2026 roku. Z tej okazji życzę wszystkim samych sukcesów, rozwoju, no i przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze. A w dzisiejszym materiale chciałbym troszeczkę poruszyć temat samych rachunków za energię elektryczną. Jak wiemy, rok 2026 przyniósł wiele zmian, czyli odmroziły się tak zwane ceny energii. I do czego tutaj zmierzam? Ceny energii zostały uwolnione. Ja tutaj oczywiście mam pismo, informację z Tauronu, bo mieszkam na terenie, którym obsługuję jako dystrybutor energii Tauron. W związku z tym zamieszczę Wam, jakie stawki nie będą obowiązywać w gospodarstwie domowym. Ja już o tym nagrywałem film, w którym to mówiłem Wam, że przy nowych odmrożonych cenach sporo pieniędzy zaoszczędzę i tłumaczyłem dlaczego. Natomiast to nie jest tak, że to są same dobre informacje na rok 2026, dlatego że przede wszystkim największą podwyżkę, jaką zobaczymy na rachunkach, to jest opłata mocowa. A większość z nas również przy rozliczeniu półrocznym w ogóle zauważy taką opłatę na swoich rachunkach, dlatego że teraz właśnie przyjdą dopiero rozliczenia za ostatnie pół roku, a musimy wiedzieć, że od 1 lipca właśnie ta opłata mocowa miała pojawić się na rachunkach. I ja za chwileczkę w dalszej części materiału Wam pokażę, jak to wygląda na podstawie mojej faktury. Oczywiście omówimy sobie tą fakturę właśnie z Tauronu, ale żeby nie przedłużać, zapraszam do obserwowania, do subskrybowania i przede wszystkim zostawcie byle jaki komentarz dla poprawy zasięgu. Gdzie możemy pozyskać najpewniejsze informacje? No myślę, że nie ma nic bardziej pewnego jak Urząd Regulacji Energetyki i tam jest taki artykuł, w którym to jest napisane, że prezes Urzędu Regulacji Energetyki zatwierdził taryfy na sprzedaż i dystrybucję energii elektrycznej na rok 2026. Stało się to 17 grudnia. Dotyczy to oczywiście gospodarstw domowych i ja dostałem oczywiście też takie powiadomienie z Tauronu, jaka to ta taryfa została zatwierdzona. Natomiast jest tu taki wpis, że od 1 stycznia dla gospodarstw domowych, które korzystają z taryfy na sprzedaż energii elektrycznej zatwierdzonej przez prezesa URE, cena za megawattogodzinę wyniesie średnio 495 zł i 16 groszy. Tym samym będzie ona niższa od tak zwanej ceny mrożonej obowiązującej w 2025 roku.
Powiedziała Renata Mroczek, prezes Urzędu Regulacji Energetyki. Natomiast troszeczkę inaczej wygląda to w tych cennikach, które mnie obowiązują, ale do tego za chwilę przejdziemy. Natomiast chciałbym przede wszystkim pokazać Wam, że nie jest to jedyny element naszej składowej, która daje nam ostateczną cenę, jaką my odbiorcy płacimy. Dlatego, że wzrosła opłata mocowa. I co to jest ta opłata mocowa? Mówiąc tak całkowicie prostym językiem, jest to opłata przeznaczona dla producentów tej energii elektrycznej, którzy w zamian za tą opłatę są zobowiązani do utrzymania, mówiąc wprost, stabilności tego systemu, czyli żeby tej energii nam nigdy nie brakowało w tych takich niestabilnych momentach związanych właśnie z odnawialnymi źródłami energii elektrycznej, dlatego że mamy różne pogody, mamy też noce, w których ta energia z OZE, głównie z fotowoltaiki, nie jest produkowana. To ta opłata mocowa jest przeznaczona właśnie na utrzymanie tej stabilności tego całego systemu. Oczywiście, jeżeli chcecie konkretną definicję, to macie link w opisie filmu, czy tam w komentarzu, pod którym możecie sobie przeczytać również na stronie Urzędu Regulacji Energetyki, co to dokładnie ta opłata jest, czy tam inne opłaty, które występują u nas na rachunkach. Ale skupmy się na tej opłacie mocowej, dlatego że ona wzrosła najwięcej. I patrząc na stosunek rok do roku, to mamy podwyżkę na poziomie 66% ponad, czyli w tym najniższym przedziale poniżej 500 kWh mieliśmy stawkę 2,86, teraz będzie 4,29. W przedziale od 500 do 1200 kWh to było 6,86, będzie, czyli jest teraz 10,31. I przedział, myślę, w którym większość odbiorców się łapie, to jest 1200 do 2800. Tu mieliśmy 11,44, mamy 17 zł i 18 groszy. I powyżej 2800 kWh, myślę, że to jest ta taryfa, która dotyczy wszystkich, którzy posiadają pompy ciepła, samochody elektryczne i tak dalej. Było 16,01, jest 24,05. I ja, słuchajcie, też łapię się na ten ostatni przedział. Tu mamy wszystko, co jest powyżej 2800 kWh.
W związku z tym teraz proponuję przejść do mojego rachunku po to, żeby rozwiać te wszystkie wątpliwości, które pojawiają się tam zawsze w komentarzach, za co jest ta opłata, za co jest ta, dlaczego tyle i tak dalej. Oczywiście jeszcze raz przypomnę, link do artykułu na stronie Urzędu Regulacji Energetyki jest w opisie tego filmu. Tam można przeczytać konkretnie o tym, bo część z tych opłat jest naliczana od zużycia, a część jest naliczana ryczałtowo. I tak właśnie ta opłata mocowa jest naliczana ryczałtowo. Oczywiście są pewne progi, tak jak przed chwilą przeczytałem. W tabeli macie też pokazane, w jaki sposób się to zmieniało na przestrzeni tych lat, bo ta opłata weszła w 2021 roku. I słuchajcie, tak jeszcze dopowiem, że cena pomiędzy 2021 a 2025 to był wzrost 65%, natomiast tylko pomiędzy 2025 a 2026 wzrost mamy 66%. Warto zwrócić na to uwagę, ale jaki to będzie miało wpływ tak naprawdę na nasz rachunek, to za chwilę sobie powiemy. Dla potrzeb tego nagrania wykorzystałem ostatni mój rachunek, który był za okres od 1 stycznia do 30 czerwca 2025 roku. Niestety nie mam jeszcze nowej faktury, w związku z tym pozycja ostatnia, opłata mocowa u mnie jest cena 0. Natomiast ta opłata teraz się pojawi na tych rachunkach, które niebawem dostaniemy. I będzie ona w tej niższej stawce, czyli jeszcze tej 2025. Natomiast kolejne rachunki, jeżeli ktoś ma właśnie system rozliczania półroczny, tak jak ja, pojawią się w lipcu 2026 roku i tam będziemy mieli zawartą tą opłatę mocową w tych podwyższonych stawkach. Ale teraz przejdźmy sobie do analizy. I słuchajcie, ja sobie zasymulowałem, jakich tych stawek można by się było generalnie spodziewać, jeśli chodzi o te nowe ceny energii. Wziąłem je właśnie z tego pisma, które otrzymałem od Tauronu. I słuchajcie, jak wiecie, ja mam dwie taryfy, dzienną, nocną, i w taryfie dziennej stawka z zamrożonej kwoty 505 wzrasta do 656 i zapłaciłbym brutto 759, wcześniej zapłaciłbym 584. Natomiast w taryfie nocnej stawka poszła w dół, czyli z 505 zapłacę 435. W związku z tym całość tej energii będzie mnie kosztowała 887,11 groszy.
I suma tych dwóch pozycji była 1614, w tej chwili 1646. Miałem zarabiać, a jak widać na tym rachunku ostatnie półrocze zapłaciłbym więcej. Natomiast trzeba też pamiętać, że ja zmieniłem troszeczkę profil użytkowania. Znacznie większe zużycie w tej chwili mam w tej taryfie nocnej. W związku z tym nadal podtrzymuję to, że za samą energię na pewno zapłacę mniej, bo musimy jeszcze spojrzeć sobie na tak zwaną dystrybucję. Jest to składnik zmienny stawki sieciowej. I słuchajcie, do energii w szczycie doliczamy 29 groszy, natomiast do energii nocnej tylko 61 groszy. Przepraszam, 6 groszy. Teraz przejdziemy sobie do kolejnego slajdu. I słuchajcie, tu poprawiłem również wzrost, bo wzrosła stawka jakościowa. Ta stawka jakościowa jest to stawka za utrzymanie tak zwanego nadzoru nad systemem sieci przez odpowiednie podmioty państwowe. W związku z tym tutaj, słuchajcie, te opłaty, tak jak widać, z 37 zł wzrosłyby mi na 38 i z 65 groszy złoty na 67,50. Kolejno opłata OZE. Tu też jest podwyżka i tu jest podwyżka taka stuprocentowa, nawet ponad, czyli mieliśmy 0,0, no 350 tysięcznych, natomiast w tej chwili będziemy mieć 0,073. W związku z tym opłaty wzrosły z 7,23 zł na 15,07 i z 8,20 zł na 17,12. Ale to nie są jedyne podwyżki, więc przejdźmy sobie dalej. I tutaj mamy kolejne podwyżki, czyli ta opłata mocowa. W związku z tym, że jest to rachunek, tak jak wspomniałem, do 30 czerwca, opłata mocowa ponownie wróciła na nasze rachunki od 1 lipca, to tu mamy 0, natomiast ja już policzyłem tą stawkę z 2026 roku, więc za samą opłatę mocową za pół roku ja zapłaciłbym 180 zł i 81 groszy brutto. W takim razie jak będzie wyglądał całościowo ten rachunek, ile zapłacimy więcej?
No więc tu na tej grafice już mamy tak naprawdę wszystkie te opłaty, czyli mamy stawkę całościową za energię elektryczną, opłaty jakościowe po podwyżce, opłaty OZE po podwyżce, opłata mocowa po podwyżce i całkowita suma tych wszystkich opłat wyniesie 2522 zł i 52 grosze brutto. Dotychczas, jak podliczę sobie wszystkie te kwoty wartości brutto, to w tym konkretnym rachunku zapłaciłem 2289,76. W związku z tym ceny energii elektrycznej tylko na tym rachunku dla mnie wyniosą 10%. Natomiast różne źródła podają, że te podwyżki nie miały być wyższe niż 3%. No, tak jak powiedziałem, zmienność tych wszystkich opłat związana również z naszym zużyciem energii elektrycznej powoduje, że dla każdego te podwyżki będą inaczej wyglądać, jeśli chodzi o procent. Dla mnie na tą chwilę wygląda to po prostu w ten sposób, że zapłaciłbym 10% więcej. Ale teraz jeszcze chciałbym Wam pokazać mój e-licznik, bo w ostatnim nagraniu pokazywałem Wam, że tam możemy sobie zmieniać odpowiednio taryfy i Tauron wyliczy nam, jakie mamy ewentualne korzyści, czy też zmiany dotyczące opłat w zależności od wybranej taryfy. I słuchajcie, mamy już styczeń, weźmiemy cały styczeń, mamy kilka dni. Konkretnie tutaj wyświetlą się tylko dwa, pierwszy i drugi. Jeszcze przeklikamy, żeby się wszystko dobrze zaczytało. No i słuchajcie, w taryfie G12 mam opłatę 64,45. W taryfie G11 zapłaciłbym 86 zł prawie. Jeżeli sobie wezmę taryfę G13, to słuchajcie, teraz zapłaciłbym 52,31. Znacznie mniej bym zapłacił. Natomiast każdy sobie to musi poczytać, przeklikać po swojemu, swoje zużycie tak naprawdę sprawdzić, dlatego że tak jak zmienna jest ta kwota tej podwyżki, tak samo zmienne jest też właśnie tutaj w przypadku tych zmian taryf. I spójrzcie, tu już mamy nowe stawki. Cena za energię jest 62,12, jest to kwota brutto. W taryfie G13 pokazuje, że jest taka sama stawka.
I tu mamy też średnią stawkę za kilowatogodzinę. Pamiętajmy, że to nie jest całkowita opłata za tą energię. Tu mówimy tylko i wyłącznie o stawce za energię. Do tego musimy doliczyć koszty dystrybucji i pozostałych opłat. Fajnie to jest w Tauronie rozbudowane, dlatego warto się tym pobawić, pozmieniać sobie, ewentualnie pamiętać o tym, że możemy taką taryfę zmienić. Wydaje mi się, że raz na pół roku możemy takiej zmiany dokonać bezpłatnie, więc warto się tym zainteresować. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania w tym temacie, śmiało piszcie w komentarzu. Jeżeli chcielibyście inny materiał odnośnie właśnie tych cen energii, czy tego, w jaki sposób odnaleźć się na tym rachunku, to również piszcie w komentarzu, postaram się Wam pomóc. A tymczasem w dzisiejszym materiale to wszystko. Trzymajcie się, cześć.